Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszą rozmowę. W naszym studiu pan doktor Zbigniew Binek, radny klubu Zielona Razem, ekonomista Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Dzień dobry.
Od ekonomii ja lubię z panem o pieniądzach rozmawiać, mimo że fizycznie ich tutaj nie pokazujemy, to, to
Elektronicznie gdzieś są, krążą tutaj koło nas.
krążą, tak. One krążą wszędzie, tak na dobrą sprawę, gdzieś w naszym otoczeniu te pieniądze gdzieś latają.
Prawda.
O ratingu sobie porozmawiamy, który dwa dni temu e, opublikowała no, kolejna ratingownia, tym razem Fitch. Wiele osób czekało na to, zastanawiało się, co będzie. Okazuje się, że Fitch bardzo delikatnie podchodzi do różnych napięć i, i zawirowań, na które wskazywały inne firmy ratingowe. Utrzymuje rating dokładnie na tym poziomie, na którym go mieliśmy, czyli A minus, i zaznacza wyraźnie, że jest to perspektywa dobra, proinwestycyjna i, i oznacza to, że jest stabilna.
Stabilna.
No, Andrzej Duda, prezydent Polski, mówi, proszę bardzo, Fitch potwierdza, że wszystko jest dobrze. Wpływowi politycy mówią, wszystko jest w porządku, aczkolwiek jeśli się wczytać dokładnie w raport Fitcha, to zwraca uwagę ta firma na pewne niebezpieczeństwa, które mogą się w jakiejś perspektywie wiązać z tym, że tym, z tymi finansami u nas będzie nieco gorzej, a co za tym idzie, trochę gorzej może być z inwestorami zagranicznymi, którzy mieliby się tu pojawić i tak dalej, i tak dalej. Jak oceniać tego rodzaju perspektywy?
To prawda, no Fitch utrzymał dotychczasowy rating i sytuację stabilną, perspektywę stabilną podał, natomiast ważniejszy będzie chyba we wrześniu Moody's, ten, który już wspominał o tym, że będzie się przyglądał bardzo dokładnie tutaj działaniom w Polsce, który dał perspektywę negatywną. I podobnie jak Fitch, pytanie, co dalej będzie z tymi różnego rodzaju obietnicami, które mogą dużo kosztować. Bo na tę chwilę nic się takiego nie wydarzyło. Jest ten program Rodzina pięćset plus, który no, z różnych stron słyszymy różne głosy i pozytywne, i negatywne. Natomiast prawdą jest, że był to program, który w jakiś sposób też będzie nakręcał gospodarkę, w jakimś tam stopniu. Natomiast teraz <clears throat> ważniejsze pytanie, czy te pieniądze, które nasze państwo ma lub nie ma, a chce wydawać, chociażby na frankowicze, czy to będzie część po stronie, po stronie państwa, czy po stronie banków, bo jakkolwiek by nie było to jakiekolwiek obciążenie, to, to może wywołać pewne zamieszanie na rynku finansowym.
Właśnie to zaznacza między innymi Fitch.
Pytanie, jak to będzie rozłożone. Jeżeli powstanie ustawa, to pytanie, czy te różnego rodzaju mm, uregulowania będą natychmiastowe, czy rozłożone w czasie.
Ale Fitch mówi jeszcze o kilku innych rzeczach. No, zwraca uwagę też na wiek emerytalny, naturalnie.
Wiek emerytalny również, to, to, to dużo kosztuje, prawda? Miała być kwota wolna od podatków wyższa, teraz się jak gdyby rząd z tego wycofuje, ma inne pomysły na to, żeby pomóc osobom najmniej zarabiającym.
Żeby było ciekawiej, zwraca też uwagę na kwestię Trybunału Konstytucyjnego, chociaż one no, w kwestiach finansowych teoretycznie spadają na dalszy plan, aczkolwiek, aczkolwiek raport również, również to podnosi.
Tak, tak. Gdzieś tam to wspomina, natomiast najważniejsze są te kwestie finansowe i być może ta stabilna perspektywa związana jest z tym, że agencja uważa, że w dalszym ciągu nie będzie jednak tych rozwiązań, które proponował obecny rząd i obecny prezydent, które mogą obciążyć bardzo zarówno budżet państwa, jak i również niektóre banki, bo mówi się o tym, że jeżeli by miała nastąpić całkowita pomoc frankowiczom, no to kilka banków może upaść, a to oczywiście będą powiązane.
A już widać duże zmiany na rynkach bankowych. One zawsze następowały, że banki się ze sobą łączą, rozłączają i, i w ostatnim czasie też mieliśmy już kilka fuzji, takich znaczących, jeśli chodzi o polski rynek finansowy.
Tak, tak. No, no. Są różnego rodzaju konsolidacje i, i rozłamy z tego względu, że też się dopasowują niektóre podmioty do podatku bankowego, bo on już funkcjonuje i jakieś tam żniwa ściąga, być może nieduże, ale jednak są to, są to jakieś tam kwoty, które muszą banki płacić.
A myśli pan, że może dojść do tego, że niektóre banki po prostu zagraniczne, mówię, wycofają się z Polski? No tego rodzaju sytuacje już mieliśmy też na rynkach. Było kilka banków, które tutaj otwierały swoje siedziby, swoje placówki, a potem po jakimś bliżej nieokreślonym czasie jednak rezygnowały, uznając, że ten rynek albo jest zbyt nasycony, albo nie jest zbyt atrakcyjny dla...
No jeżeli uzna, jeżeli uznadzą, że jest zbyt duża konkurencja i trzeba zbyt dużo inwestować, ażeby pozyskiwać klientów, to być może tak.
Mówię o brytyjskich chociażby bankach.
No to będzie zła informacja, no bo wiadomo, że dla klientów najlepiej jest, kiedy jest dużo podmiotów, które walczą o klienta i oferują jak najlepszy poziom usług. Klient wtedy może dokonywać właściwych dla siebie wyborów. Natomiast no, zobaczymy, co się wydarzy, bo ja tutaj jednak duży ciężar kładę na, na tą ustawę Frankowiczów, bo ta kwestia jest bardzo newralgiczna z tego względu.
Też mam wrażenie, że nikt nie mówi dokładnie, na czym ona miałaby polegać. Premier Morawiecki też mówi o tym, że ma plan, że ten plan będzie oficjalnie zademonstrowany, natomiast na razie wszyscy znamy tylko pewne wycinki tego planu. Nikt nie widział go od początku do końca. Wczoraj też chyba padła taka informacja, że oto kolejnych trzech ministrów staje w opozycji do pani premier i mówi na przykład wydłużenie wieku emerytalnego. Absolutnie nie, nie będzie nas na to, skrócenie, przepraszam, tak, skrócenie wieku emerytalnego, no nie będzie stać Polski na to w najbliższej perspektywie.
Obniżenie, obniżenie. Mhm. No, łatwiej się w kampanii coś obiecuje, później, kiedy się realnie na, nad czymś trzeba zastanowić, to widać, że, że te rozłamy są. No, dobrze jest dyskusja, bo nie jest sztuką um, tylko pilnować obietnic wyborczych, chociaż one są bardzo ważne. Natomiast jeżeli po różnego wyliczeniach okazuje się, że jest to, będzie to bardzo obciążający budżet, to niekoniecznie trzeba od razu to robić.
No tylko pytanie, czy ministrowie mają być politykami, czy mają zajmować się ekonomią w tym wypadku, czyli po prostu mówiąc najoględniej liczyć słupki, bo oni liczą, zestawiają te cyfry, patrzą, mamy rekordowy wręcz deficyt w tej chwili na poziomie pięćdziesięciu pięciu miliardów. No i to jest bardzo wyraźny sygnał, że owszem, gospodarka jest na fali w tej chwili. Teoretycznie mamy coraz wyższe P K B i prognozuje się, że będzie ono jeszcze wyższe. Tutaj ten wzrost jest odnotowywany od kilku dobrych lat. No tyle, że tak się dzieje w tej chwili, nie oznacza, że będzie się, się tak działo później.
To prawda. No i politycy nie zawsze są fachowcami, natomiast oni powinni, powinni jednak słuchać tych głosów doradczych, różnego rodzaju fachowców, którzy nie są zwalniani wraz ze zmianą partii rządzącej. Te wyliczenia, które oni stosują, powinny być tutaj wysłuchiwane i racjonalnie wykorzystywane. No nie może być taka sytuacja, że robi się coś na szybkiego, robi się jakąś ustawę, która później okazuje się no, jakąś poważną klapą dla budżetu państwa.
No pięćset plus, które jest ewidentnym sukcesem, tak, bo ludzie są z tego tytułu e, zadowoleni. No, pojawiło się więcej pieniędzy w portfelach, nawet rozmawialiśmy kiedyś na ten temat. Właściwie mało kto by krytykował ewidentnie e, tę kwestię, która została wprowadzona i pewnie wszystkim teraz będzie zależało, żeby ona była utrzymywana, ale już wiemy, że w przyszłym roku będzie ona nas kosztowała więcej, chociażby z tej prostej przyczyny, że za cały rok będzie to wypłacane.
Cały rok.
No a wiele takich źródeł, które miały służyć finansowaniu między innymi pięćset plus, póki co nie zostaje uruchomionych. Patrzmy na przykład podatek od e, sieci wielkopowierzchniowych.
Marketu. Mhm.
Dużo było o tym mówione, ba, nawet niektórzy straszyli, że jak idziemy teraz, popatrzmy, pierwszy lepszy market z, z brzegu do, do Biedronki, to ceny tam skoczą razy dwa czy razy trzy i to się odbije na Polakach. Na razie jest cisza.
Może, do, może dobrze Ministerstwo Finansów jednak próbuje różnego rodzaju symulacje tworzyć i sprawdzać, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, bo okazuje się, że jakiekolwiek rozwiązanie może mieć inne skutki, aniżeli się oczekuje, bo niektóre sieci sklepów będą się dzieliły w zależności od tego, jaki będzie wymóg kapitałowy, ażeby płacić podatek, będą, będą próbowały ten podatek omijać. Jeśli chodzi o program Rodzina pięćset plus, no to faktycznie jest to pewien sukces, tak? Bo jednak gro, gro osób z wielu branż słychać, że jest ożywienie, i czy to turystyka, czy różnego rodzaju zakupy wie, wielu rodzin.
Absolutnie, no bez dwóch zdań jest sukces, tak.
To jest dobry program, pod jednym warunkiem, że znajdziemy na to finansowanie. Bo jeżeli mamy się zadłużać i płacić coraz to wyższe odsetki od, od, od pożyczek, no to, to trzeba to będzie kiedyś spłacać.
No, państwo znalazło jeden sposób. Niedawno rozpoczęła się duża kampania promocyjna, która mówi, dostajesz pięćset plus, zainwestuj te pieniądze w obligacje Skarbu, Skarbu Państwa.
No tak, no tak.
Myśli pan, że Polacy, którzy dostali pięćset do portfela, powiedzą, no to teraz kupujemy sobie obligacje?
I w...
Ja śmiem wątpić, żeby to zadziałało.
może w jakiejś części, natomiast jeżeli mieliby tak wszyscy zrobić, no to nie byłoby tego ożywienia, o którym mówi rząd, prawda, że pieniądze trafią na rynek z powrotem.
No, oczywiście.
Także te pieniądze są do, w pewien sposób dobrze wydatkowane, w większości, myślę. Natomiast no, jeszcze raz powtórzę, ważne jest to, żeby mieć pewnego rodzaju dochody na to, żeby móc wydawać. I tutaj to uszczelnianie systemu VAT-owskiego, którym był też jakimś takim flagowym programem partii PiSu w trakcie kampanii wyborczej. No jeżeli to by się udało uszczelnić i te wiele miliardów złotych trafiłoby do budżetu, no to wtedy można sobie pozwolić na, na ten program, jak również na kolejne udogodnienia dla obywateli.
Powiem panu szczerze, że ja śmiem wątpić, bo do tego podchodzili już fachowcy w bardzo różnych rządach i nie chcę dyskredytować byłych ministrów finansów, ani specjalnie chwalić obecnego Ministerstwa Finansów, tylko po prostu ekonomiści, którzy wchodzą i to liczą, mówią, to nie jest taka rzecz, którą możemy sobie z dnia na dzień wprowadzić. Mówimy, uszczelniamy i to się uszczelni, bo no, jest to zbyt skomplikowana materia i zbyt dużo instrumentów jest do tego potrzebnych, aby rzeczywiście to się udało i aby te pieniądze zostawały gdzieś tutaj.
Tym bardziej, że to dotyczy przepływu przez zagranicę, czyli tutaj, ale takie głosy gdzieś się pojawiały w całej Unii Europejskiej, że należy z tym, z tymi różnego rodzaju oszustwami podatkowymi w formie wyłudzeń vatowskich sobie poradzić. I jeżeli będzie taka umowa kilku państw albo całej Unii Europejskiej, wtedy będzie łatwiej też rządowi kontrolować te przepływy.
Rząd na razie puszcza oko w naszą stronę, mówi, będzie cały plan, zobaczycie, niedawno czytałem o tym, jak rzecz ma dotyczyć nowych rozwiązań dla przedsiębiorców i teoretycznie w pierwszej chwili wszystko wygląda pięknie, bo znikają obciążenia zusowskie, połączone są razem z podatkiem, który należy płacić.
Tak. Czyli bardziej przejrzyste, niby wydawałoby się z pozoru łatwiejsze.
No tak, tylko że jeśli wczytać się dokładnie, to one tak na dobrą sprawę zlikwidują ZUS tylko dla tych, którzy mają przychód do pięciu tysięcy złotych. I tutaj właśnie jest najważniejsza sprawa, bo przychodu absolutnie nie można liczyć z dochodem, bo jeśli ktoś ma przychód na poziomie pięciu tysięcy, a koszty poniesione dla tego przychodu wynoszą cztery i pół tysiąca, to on i tak będzie płacił ten ZUS, i tak będzie ten płacił.
Mhm. Tak, tak. I tak. Mhm.
Ja się boję, że to może wzmocnić szarą strefę de facto, która w tej chwili funkcjonuje i za moment, jeśli mają się pojawić osoby, które w tej chwili gdzieś na czarno zarabiają powiedzmy dwa tysiące złotych, a będzie taka możliwość, żeby otworzyły firmę i zarabiały powiedzmy dwa czy trzy tysiące złotych, przynajmniej taki wpływ będą mieli od e, potencjalnego pracodawcy, to on powie, zakładajcie firmę. I nagle będziemy mieli teoretycznie ożywienie na rynku, powstanie nam mnóstwo nowych jednoosobowych przedsiębiorstw, które nie będą płacić ZUS-u, tylko to będzie absolutnie, absolutnie sztuczny twór.
Tak. Tylko to będzie sztuczne. Mhm. Tak, tak.
On niczego nie rozwiąże.
Dostosowanie się do systemu. Ja jestem zwolennikiem niskich obciążeń jakichkolwiek prowadzenia działalności gospodarczej, no bo to już wielokrotnie mówiłem, trudno sobie wyobrazić, żeby ludziom się dobrze żyło w kraju, kiedy przedsiębiorcom jest źle. No to przedsiębiorcy zatrudniają pracowników, <clears throat> to oni generują różnego rodzaju zyski i płacą podatki. No ale te podatki muszą być nisko, niskie, jeśli chodzi o stawkę procentową, również inne obciążenia związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Wtedy jest szansa na ożywienie gospodarcze. To po pierwsze, a po drugie o, o to, o czym wspomniał pan redaktor, zmniejszanie szarej strefy. No bo ta szara strefa jest, jest, jest ciężko oszacować, równie się szacuje dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć procent.
Jest i ona będzie, oczywiście.
Trudno, bo to wiadomo, że nie ma takich legalnych statystyk na ten temat. Jeżeli wszyscy byśmy potrafili się dokładać do budżetu, no to mogłyby to być jednostkowe mniejsze koszty i to jest jak gdyby droga do sukcesu. Oczywiście ona wymaga pewnej odpowiedzialności i odwagi rządzących, bo to nie od razu się wydarzy. Jeżeli będziemy obniżali obciążenia, to początkowe wpływy będą mniejsze i trzeba by coś wymyśleć, ażeby nie było zbyt dużego spadku tych wpływów. Być może abolicja podatkowa, ogłosić, że od danego dnia obniżamy podatki, zapraszamy wszystkich do tego, ażeby płacili podatki, jednocześnie Ogłaszamy abolicję podatkową, czyli nie patrzymy wstecz. Jeżeli ktoś nie płacił, nie, nie patrzymy na to, bo skoro i tak nie potrafiliśmy tej firmy wyłapać, to ją i odpuśćmy.
No tylko, tylko pytanie, kto wtedy, kto wtedy na tym zyska, kto na tym straci, bo trudno jest zestawić przedsiębiorcę, który zatrudnia dwie, trzy osoby na przykład i ma jakiś przychód z potężnym przedsiębiorcą, który zatrudnia osób setki czy tysiące w naszym kraju.
No, no. Mhm.
Oczywiście stawki podatkowe dla nich są bardzo zbliżone, czy nawet takie same, no ale ten podatek no, jest już różny, a wiadomo, że większy zawsze bardziej kombinuje. No tak się już utarło u nas.
No tak, ale to też mniejsze koszty byłyby dla państwa, no bo dzisiaj są różnego rodzaju służby, które mają wyłapywać podmioty, które są nieuczciwe i są w szarej strefie. No słabo to wygląda, no bo niejednokrotnie możemy zobaczyć różnego rodzaju... Ka- każdy z nas pewnie zna jakieś podmioty, które, które podejrzewa o to, że nie płacą w pełni podatków. No skoro służby tego nie potrafią wykryć, to za co my płacimy? To lepiej byłoby <clears throat> te służby w pewien sposób ograniczyć lub zlikwidować, a w pewnym momencie takim przejściowym, ażeby postraszyć nieco przedsiębiorców przy ogłoszeniu tej abolicji, powiedzieć, że przez teraz, przez jakiś czas będą bardzo wysokie kary finansowe dla tych nieuczciwych, wzmożone bardzo kontrole. Jeżeli okaże się, że gro osób jednak woli płacić niskie podatki, niskie obciążenia, no wtedy takie służby można w pewien sposób ograniczyć.
No zobaczymy, na plan ministra Morawieckiego będziemy musieli jeszcze trochę poczekać i wtedy pewnie poznamy dużo więcej szczegółów w tym temacie. A tak mnie zastanawia jeszcze jedna rzecz. To wszystko, co się dzieje w Europie, te wszystkie nieprzyjemne rzeczy, o których się dowiadujemy. Myśli pan, że to też może mieć jakieś przełożenie na polską gospodarkę, czy niespecjalnie? Czy, tych, czy pewnych rzeczy nie można wiązać? Z jednej strony rozumiem tragedię ludzkie i tak dalej, rozumiem zagrożenie, jakie w tej chwili jest w Europie, natomiast zastanawia mnie wprost, czy może się to przekładać na gospodarkę w Polsce oczywiście, bo jakby mniej mnie interesuje gospodarka we Francji w tym momencie.
Mhm. Mhm. W pewnym stopniu może tak, bo gro inwestorów z całego świata no jednak patrzy na Unię Europejską jako całość. Jeżeli planowała inwestować powiedzmy w Polsce, no to może usłyszeć, o, gdzieś tam w Unii Europejskiej dzieją się niepokojące rzeczy, lepiej ograniczyć, lepiej może zainwestuję w innym kraju, w, in, w innym ugrupowaniu. Z drugiej strony no, Polska powinna stawać się bardziej konkurencyjna, chociażby w stosunku do Francji, bo jeżeli inwestor zagraniczny planował inwestycje we Francji i nagle obawia się różnego rodzaju zawirowań w tym kraju, to może sobie przesunąć tą inwestycję do innego kraju w Unii Europejskiej, który na zasadach handlowych działa w ten sam sposób, czyli chociażby do Polski, no bo na tę chwilę w Polsce jest bardzo bezpiecznie.
Już nie mówiąc o Turcji i o tym, co tam się dzieje w tej chwili.
No, no to, to nie, ale
Znaczy pewnym jest to, bo to już mówią wszyscy analitycy, że bardzo mocno skoczyła nam branża turystyczna i okazuje się, że zdecydowanie więcej osób niż w poprzednich latach zdecydowało się na to, aby nie wyjeżdżać za granicę, tylko zostać w bezpiecznym kraju, jakim jest Polska i oby tak zostało.
tak,
I wybierają się nad Bałtyk. No tam bez względu na pogodę trudno wcisnąć teraz kogokolwiek, gdziekolwiek.
to prawda. To prawda, jeżeli jest taka tendencja, że ten wzrost, nie wiem, dziesięcio czy piętnastoprocentowy następuje, To jest szansa na to, że będzie powstawało coraz więcej nowocześniejszych ośrodków, no bo te pieniądze wpływają na północ kraju.
One już powstają, ale oczywiście no, zawsze mogą być lepiej, tak.
Tak, tak, ale, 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 ale skoro, tak jak pan redaktor wspomniał, że nie ma miejsca, żeby się tam ulokować w, w trakcie wakacji, no to widać, że jest potencjał na to, żeby powstawały nowe miejsca wypoczynkowe. To jest szansa na to, że ich będzie powstawało więcej. No tylko ta pogoda, tak? No, na, dłuż, na dłuższą metę, no jednak część osób, które jadą na wymarzony urlop, no czasami skraca go z tego względu, że pogoda niestety nie jest najlepsza.
No właśnie, pogoda w Polsce jest kapryśna niestety. No i Bałtyk nie jest najcieplejszy, już nie mówiąc o tym, że są tacy, którzy mówią, że, że jego stan pod względem czystości pozostawia wiele do życzenia.
Ale jednak to bezpieczeństwo. Z drugiej strony, no jak przyglądamy się różnego rodzaju plażom, na które my tak y, próbujemy marzyć i jechać, y, ale u nas te plaże są piękne, bo są takie białe, a w wielu miejscach, nie wiem, są albo żwirowe, takie czarne, albo wręcz kamieniste, a my tam się udajemy.
No, popatrzmy Majorka, Ibiza, co tam się dzieje i... Tak.
No, nasze plaże są piękne, no infrastruktura jest coraz lepsza. Cały czas to bezpieczeństwo to jest ważny czynnik. Miejmy nadzieję, że on będzie utrzymywany w nieskończoność.
No i ceny mamy na poziomie europejskim, bo jeśli zestawić nasze ceny z hiszpańskimi, włoskimi i innymi, to okazuje się, że u nas jest dokładnie tak samo.
Ceny, tak, tak. Oczywiście kwestia organizacji, no bo jeżeli ktoś idzie na wygodę i całkowicie e, będzie korzystał z tych usług, nie wiem, hotelarskich, restauratorskich, no to może zapłacić dużo. Natomiast jeżeli ktoś przemyśli e, i tak jak na co dzień robi zakupy przemyślane, no to jest w stanie przecież również zrobić większe zakupy gdzieś tam, będąc już na miejscu, bo są również różnego rodzaju sklepy, hipermarkety czy supermarkety, e, w których ceny są takie same jak w Zielonej Górze.
No i porozmawialiśmy sobie dzisiaj przede wszystkim o ekonomii, na czas, nasz czas powoli dobiega końca, ale w Zielonej Górze mamy taki trochę wakacyjny okres, można byłoby powiedzieć.
Także kwestia do, dopasowania. Tak, jest, jest dosyć spokojnie.
Spokój, cisza, w zasadzie nic się nie dzieje specjalnego, tak?
Mhm. Nie, nie ma jakichś tam nowych, istotnych kwestii, które wymagałyby takiej bardzo szybkiej interwencji.
Wszystko toczy się swoim torem i wszyscy pewnie myślą, myślą o urlopach.
I oby tak było, oby tak było. Teraz są Światowe Dni Młodzieży, też będziemy gościć ileś tam osób.
Tak, i tutaj będziemy mieli ewidentnie akcent zielonogórski, no przyjedzie duża grupa osób, która zostanie ulokowana w Zielonej Górze.
Tak.
No i bardzo dobrze, że też trochę młodych ludzi się w to zaangażowało.
Oby im się spodobało, żeby, oby nie było różnego rodzaju zamieszek, żeby to było w takim bardzo pokojowy sposób.
Nie, no jakoś śmiem wątpić, żeby w Zielonej Górze pojawiały się jakieś grupy, które radykalnie podchodziłyby.
No ale trzeba być przygotowanym.
No naturalnie.
No, policja na pewno jest gotowa, ma środki na to, więc miejmy nadzieję, że będzie bezpiecznie i dla gości, i dla mieszkańców Zielonej Góry.
A na Chynowie już wbijają łopaty, jeśli chodzi o podwórko Nivea?
Jeszcze nie, jest teraz, cały czas monitoruję tą kwestię placu podwórka Nivea. Teraz są rozmowy z urzędem, dokładne wyznaczenie na tej działce.
Już firma rozmawia, tak?
Tak, na, na, na tej działce jest wyznaczone miejsce, w którym ma powstać plac, to podwórko Nivea i nawet początkowo było dwadzieścia jeden metrów na dwadzieścia jeden metrów, Okazuje się, że być może większe postawią, jeżeli mamy takie miejsce, my takie miejsce mamy, więc liczymy na to, że to podwórko mm, będzie taką chlubą dla Zielonej Góry.
Jeszcze w tym roku jest szansa na to?
Tak, tak, tak. No, według regulaminu do końca października powinno stanąć.
No proszę, no to będzie przyjemnie w Zielonej Górze.
Także zapraszamy wszystkich mieszkańców w momencie, tak, tak, kiedy powstanie, to od razu będziemy o tym informowali.
Po wakacjach, jak wrócicie z urlopu. No na pewno będziemy się, na pewno będziemy się przyglądać temu, co się tam dzieje, bo skoro mieszkańcy sobie wywalczyli, no to dobrze, żeby mieli jak najszybciej.
Być może za pomocą państwa. Walczyli dla siebie, bo to na co dzień, natomiast dla całej Zielonej Góry.
Tak, ale to taka standardowa procedura, powiedziałbym, że jeśli już się na coś napalimy i chcemy, żeby było, to każdy chciałby, żeby było jak najszybciej.
Mhm.
No czasami procedury niestety są jakie są. Wystarczy spojrzeć na Chmielną, też już miały pewne rzeczy zostać tam rozwiązane.
Tak, tak.
Okazało się, że trzeba, że trzeba było organizować nowy przetarg.
Firma się wycofała. Mhm.
A propos firm, to w końcu ktoś zabrał się za prawo w tej materii, które mieliśmy dosyć dziwne i mieliśmy nieuczciwych przedsiębiorców, o takich porozmawialiśmy, tych, którzy no, wygrywali jakieś przetargi ze względu na bardzo niską cenę, bo to kryterium było jednym z podstawowych.
Mhm.
Teraz okazuje się, że w końcu zostanie to zmienione i nie będzie to podstawowe kryterium.
Mhm.
Może wtedy łatwiej będzie, może nie pojawiać się będą tego rodzaju firmy.
Oby urzędnicy nie, nie obawiali się, bo później, bo często jest tak, że jeżeli wybierają jakąś ofertę, która nie jest najtańsza i tylko jakieś inne parametry biorą pod uwagę, no to w razie kontroli, no, no właśnie.
Tak. No w Zielonej Górze też przerabialiśmy wielu takich, bardzo wielu takich, takich, takich przypadków mieliśmy wiele, że rzeczywiście wygrywała firma, która okazywało się, że z tego, co wygrała, to finansowała jakieś stare inwestycje i zobowiązania, a jakby z kwestią procesu inwestycyjnego była na bakier.
Mhm.
Na szczęście coraz mniej słyszymy o tym, może trochę ucywilizowali nam się przedsiębiorcy, może urzędnicy po prostu trochę, trochę lepiej poznali tą branżę.
Miejmy nadzieję, że pewnie doświadczenie pomaga tutaj.
No ale z drugiej strony, jak przyjeżdża nam firma z drugiego końca Polski i daje najlepszą ofertę, no to dlaczego miałaby nie wygrać?
No wtedy jest taka procedura, jest, jeżeli jest rażąco niska cena, to się ją wtedy dokładnie sprawdza, różnego rodzaju gwarancje. Natomiast no, mimo jakichkolwiek procedur zawsze jest, występuje takie ryzyko, że do realizacji tej inwestycji nie dojdzie w danym czasie i to jest problem dla mieszkańców.
Ale na Chmielnej dojdzie, jeżeli tam mieszkańcy też już wypatrują przez okna, czy przyjechał ciężki sprzęt i, i robią to, co mieli robić.
Oby tak.
Jeśli się nie mylę, jutro jest otwarcie ofert, czyli jutro kończy się to działanie przetargowe, więc tutaj będzie sprawa jasna, no potem tylko czekać na realizację, jeśli chodzi o to, co wymarzyli sobie mieszkańcy na Chmielnej. Doktor Zbigniew Binek, Uniwersytet Zielonogórski, radny klubu Zielona Razem, był dzisiaj naszym gościem.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie.